Prosta racja. Nie będę dziś gapa. W takiej sprawie także dam radę. Antoś śpiewał i Tomczyk tam zapiał. Ja zapieję. Pierwszą Brygadę. Na bok wszystkie mordy zdradzieckie, one tylko psują nam smak. Choć służyłem w Dziesiątej Sudeckiej, to o Pierwszej też dumam. A jak! Choć to były inne ciut lata, lecz też w walce spędzone i w znoju. Ja, największy z nich wszystkich kombatant. Konstytucja! Zakrzyknę. Do boju! Jak Gregory Peck po południu. Ciut do nieba, wpół kroku przed piekłem. Też zrobiłem pucz w tamtym grudniu. Jak Szczerbaty. Byłem tam deklem.